Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cry of Fear. No i oczywiście jesteśmy tam, gdzie skończyliśmy ostatnio, czyli e, weszliśmy po drabinie, tak. I zabiliśmy już pierwszych dwóch. Okej. Okej, czyli idziemy dalej. E... Okej. Okej. Dobra, leci już wariat. No. Już mnie chciał tym młotem. Wy sobie bardzo mnie żartujecie, naprawdę, że ja mam niby wybór. Ale ja miałam wrażenie, że ja miałam strzykawkę. No bo miałam, dziwne. Aha, dobra. Okej. Tutaj nie ma drogi. Czy tam ktoś jest? O, tu jest. No masz dziwne... Ała! Chciałam powiedzieć, masz dziwne rączki powyginane, dobra. Coca-Cola. Dobra. Tu nic nie ma. Boże Jezu, jak się wystraszyłam. Jezus. O matko. Ale się śmiesznie zepsuło. Jezu, <laughs> aż podskoczyłam. Nienawidzę, jak mi coś tak z boku wyskakuje. Co to jest? Matko, co się stało? Dobra, już chyba wiem, co się stało. Otwarła mi się tam ta brama, tak? Zgadłam?
Wolałabym nie zgadnąć, bo wcale mi się tam nie pcha iść. Hmm. Dobra, tu coś wyskoczy. Nie? Dobra, okej. Nie, to nie. Okej. Dobra, to nie wygląda zbyt dobrze. Rozumiem, że mam tam wejść. Kurde, to nie jest takie proste. Wtedy nie mogę przejść. No i czemu ty nie idziesz? Tutaj, tu, no. Hop. Nie spadaj. Tylko wskocz tam. No. Co teraz? Tam, na balkon, dobra. No i czemu on tam... Spokojnie, zaraz to opanuję, spokojnie. Kurde. Skocz. No, dziękuję. I co dyszysz? Dobra, odpocznij chwilę. No, już, no. No niech ci się to naładuje. A ciosy mi z niej nie zabierają, okej. Dobra. Tyle chyba wystarczy. Kurde, no. Ale no wejdź tam. No. Tam coś jest, ale ja tam nawet nie schodzę. Bo mi się nawet nie będzie chciało potem wracać. Okej. Naprawdę wygląda to co najmniej dziwnie. Ale że, że ja mam... Że ja mam tam zeskoczyć? Naprawdę? Nie, ale to nie ma sensu całkowicie przecież. No właśnie. Tak lepiej.
Aż mi się chce tam iść po tym. Mogę wyjść? No dopiero, skąd to wiedziałeś, jak dopiero teraz dostałeś es em es a? O. Bla, bla, bla. Dobra. Czuję, że zaraz mi coś wyleci na twarz. Matko, ja tam mogę wchodzić? Bez sensu, jeszcze mogę wchodzić do tych pokoi wszystkich. Wy chcecie naprawdę, żebym zeszła na zawał? Zapis gry. Może to nawet lepiej. Mogę tu coś podnieść, nie? Jezus Maria, Boże! No co za dzikus! No zostaw mnie! Matko, co to było? Co za dzikus! A jeszcze jedna mi została. Okej. Mogę tu coś podnieść, nie? Nie? Na pewno? Na sto procent? Dobra. Ale... No jak? Co ty robisz? No. Tak chcę. Dobre sobie. Czyli my tu mieliśmy wejść. Bo nas to prowadzi... Albo nie, nie wiem. Ja już nic nie wiem. Tak, mieliśmy tam wejść. Jesteśmy teraz na trzy, trójce. Sobie darujemy. Idziemy na czwórkę. Czwarte piętro. O matko. Ten co? No nie. Dobra, czyli będziemy musieli wejść z trzeciego zachu. Dobra, jednak nie. Okej, ale możemy wejść wyżej.
I tu będziemy mogli wejść. Okej. To dosyć dziwne. Nie możemy nigdzie wejść. A tu? No pewnie. Tu możemy. Matko święta, no chyba sobie ze mnie jaja robicie. Dobra, tu przed chwilą byłam. Tu mi zaraz coś wyskoczy? Nie. Boże. Okej. O Boże! Boże, Matko Święta. Biegnie do mnie. Ale śmieszny, jesteś śmieszny. Ale te dwa noże w twojej ręce nie znaczą nic dobrego. Giń! Dziękuję. Dziękuję, że postanowiłeś dzisiaj zginąć. Nie wiem, czy ja chcę tam iść. Ja chcę może iść tu. Okej, i chyba mało obchodzi, gdzie ja chcę iść. Okej, tam wcale nikt nie płakał. Wcale ktoś tam nie był... Boże. Co to było? Dziwne dźwięki, okej. Słyszę bicie twojego serca. Przestań. Niech ono przestanie tak robić. Klucz. Aha. Okej. Boże. Boże święty, zostawcie mnie. Mm. Boże. Matko święta. Co mi tu wyskoczy teraz? Jezus! Jezus, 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 Jezus. Uff, dobra, okej. Nie panikuj, spokojnie oddychaj, nie zapomnij o oddychaniu, to ważna czynność. Ja stąd, ja stąd wodzę. Nara. O, Czy to jest tu, gdzie przed chwilą byłam? Tak, czyli wchodzimy. No matko święta, oni... Co? Przecież ja tu... Wyszłam z tych drzwi. Okej, mam iść tam. Zgaduję, że muszę... Use. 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 Nie, to nie. Gdzie byłam? Aha, może ja tu mam use. You unlock the door. O, jakoś mi to humor wcale nie poprawiło. Coś mi tu na sto procent wy-, wyskoczy. Nawet na, nawet na dwieście. Wiedziałam, że tu będziesz, ty mała gnido. Ty wszędzie jesteś. Wszędzie, gdzie się da, tu włazisz. Mała paskudo. Chociaż zastanawia mnie, czy nie, to nie są te dzieci, o których było w tej notatce. Chyba tak. Okej. Dobra. W sumie czemu nie? Czemu nie przejdziemy? Jezus Maria Boże, no jeszcze pod stołem będzie siedział. Ała, myślałam, że już cię nie ma. Przestań to robić. Okej. Okej. Oddychaj. Tu coś będzie, tu coś będzie. I znowu ta paskuda, no ja nie wiem. Nie, to trzeba sobie dać w żyłę, to jest odpowiedni moment. No właśnie, też tak sądzę, że o. Boże! Naprawdę straszne dźwięki, przestańcie mi to robić. Aha. Mam wrażenie, że tej dziury tutaj jeszcze przed chwilą nie było. Nie możemy tam przejść? There's something in this... Wcale mnie to nie pocieszyło, co teraz powiedziałeś.
Ale co z tego, jak nie mam pistoletu? To co mi po tym? Zaraz mi coś na ryj wyskoczy, Boże. Myśmy wyszli stąd. Gdzie my mamy iść? Do exit? Chwila, stąd przyszliśmy. Tam byliśmy. Ale tam też byliśmy. Tu byliśmy. Tak, i one są zamknięte. Co teraz? Tu nie. Tu na pewno nie. Tu byliśmy. Stąd wyszliśmy, dobra. E, czyli to może, może oznaczać tylko jedno, że chyba musimy stąd wyjść. Okej, to dosyć dziwne, bo jestem prawie pewna, że tego tutaj przed chwilą nie było, a tutaj było zamknięte. Jestem prawie pewna. Tak się wchodzi po piętrach, a nie schodami. Nikt już teraz nie wchodzi schodami na, na kolejne piętra. Teraz to tylko po jakichś dziwnych deskach. Hu, zapiszę sobie tu. Okej. I w tym miejscu sobie też skończymy, bo normalnie... Dziękuję bardzo, ale ja hotele tak uwielbiam, choćby wcale. Jeszcze z potworami jakimiś dziwnymi innymi. Także ja się z wami żegnam i cześć.
There are loved ones in the glory whose dear forms you often miss. When you close your earthly story, will you join them in their bliss?